Dla mnie jest to lewarek. Tak mi się wydaje. Ale czy na pewno? No i co podejmujemy, moi drodzy? Siema, drodzy widzowie. Dzisiaj aura pogodowa niesprzyjająca. Trochę pada, trochę raz pada, raz nie pada. Trudno, takie życie poszukiwacza. Oczywiście witam wszystkich nowych na kanale Pancerseba. Nie zapomnijcie o subie, jakimś fajnym lajku. A ci co, tradycyjnie w poszukiwaniu historii. Może trafi się jakiś śmietniczek, może się trafi jakieś fajne oznaczenie, może w ogóle coś się znajdzie, może nic się nie znajdzie. Nie wiem. Ja was zapraszam do miłego oglądania, a ja lecę. Trzymajcie kciuki. No i co? Chyba przygodę czas zacząć. Let's go! Ej. Ładny, duży sygnał. Zobaczymy, co się okaże tym sygnałem. A tym sygnałem, moi drodzy, co się okazało? Taki piękny kawał myliszcza, czyli odłamek z bomby. No nic. Zamykamy, idziemy dalej. Pogoda nie sprzyja, pada deszcz, ale ktoś się już bawił. Ej, dokopał się do dwóch karnistrów. Przydziałówki wehrmachtowskie. Mm, mamy resztki po gazmasce, gazpuchę tak zwaną.
Ale zobaczmy tutaj na tym, co mamy ciekawego. Nic, korozja, korozja i korozja. O, tu resztka farby. Zobaczcie. Nawet ciekawy stan. No ale nic, ja lecę dalej, bo dzisiaj zaczyna ładnie kropić deszczyk. Szukamy, szukamy. W tym miejscu pokazała się akurat kawałek oczka od gazmaski. Tu ma ładny sygnał. Praktycznie, teoretycznie. No ja już go widzę. Spójrzcie sami. No. No powiem wam, że w ładnym stanie, ale w dalszym ciągu zapięcie od gazmaski. No nic. Pierdoloty jak na razie. Lecimy dalej. Wcześniej zapięcie od gazmaski, ale w dalszym ciągu w tym samym dołku jest coś dalej. No jak jest coś dalej, jak było jedno, to jest dalsza część od tej maski. No, na razie same zapięcia, inne pierdółki, ale nic. Nie poddajemy się. Szukamy dalej. No i jak na razie to tylko chodzę i zbieram to, kto coś kiedyś wykopał, zostawił. No, wykopał różne rzeczy. Króciutką puszkę po gazmasce. No, jakiś kawałek metalu. O, kawałek. O, była łącznica jakaś, ale złamana w tym miejscu. Tu mamy fajną skrzynkę. Korozja ją wyżarła strasznie. Ale spójrzcie, zapięcia mamy od niej. Jakaś skrzyneczka. I tu podejrzewam była jakaś radiostacja, bo mamy cały zwój baterii. Mamy cały zwój baterii. Zobaczcie sami. Jeszcze dodatkowo pochłaniacz. Wszystko destrukt. O, tak czasami bywa. Jakieś części też widzę cynkowe. O, tu mamy kawałek o resztki z baterii. Także sami widzicie, moi drodzy, że ciężko jest coś namierzyć. Ale jeszcze trafiają się rzeczy porzucone. Tak sobie leżą jako złom. Także widzicie sami. Lecimy dalej. Stacja. A zobaczcie, co tutaj jest. Głęboki sygnał. Także bierzemy się za kopanko. Zobaczymy, co tutaj ktoś zostawił.
Albo i nie zostawił. Się okaże za kilka chwil. Spójrzmy. Jednak się nie myliłem. Także ja biorę się do roboty, a wy czekajcie, co tutaj się nam ukaże. No i co? Powiem wam, że dokopałem się już po kolana, a to jest jeszcze głębiej. Także jedziemy w dół, bo mam nadzieję, tam były części radiostacji. Uuu, zmordowałem troszkę. Może tu będzie jeszcze więcej, także kopcie razem ze mną. Zobaczymy. A może będą tylko śmieci, a może nie. Jak na razie nic nie wskazuje, żeby to było płytko. Także mamy głęboki zakop. Już się do tego dokopałem, moi drodzy. Ale co to jest, to nie wiem. No zaraz zobaczymy. Muszę to dokopać. Także dajcie mi jeszcze jedną chwilę. Poczekajcie. Dokopiemy się razem. I patrzcie, drodzy, dokopałem się do tego. Ale co to jest, to nie wiem w dalszym ciągu. A, już wiem, co to jest. Patrzcie sami, co teraz Seba wykopał. Widzicie, co jeszcze trafiło? Ta spucha. Żeby nie było. No ale pusta. Jeszcze mamy resztkę gumowego paska. Ha. O, się zapowiadało. Fajnie. A mamy gaspuchę. Uff. Ale poczekajcie. Zobaczymy. Bo to był za duży sygnał jak na gaspuchę. Sprawdzimy to jeszcze raz. Jeszcze coś mamy. Mamy. Mamy tutaj coś jeszcze. Głębiej. Także co, moi drodzy? Kopiemy dalej. Żeby nie było. To była puszka. Tutaj coś mi brzęczało. Co mamy tutaj? A tu mamy resztkę z tej gaz, gaz puszki. A tu mamy gazmachę. Ale jaki ładny stan. Spójrzcie. Tam urwałem ryjka. A bo to jest tej innej gumy. Widzicie? Zobaczcie. Ciekawostka.
Haha. Czyli mamy komplecik, mamy puszkę, gazmaskę. Ale pytanie, gdzie jest jeszcze pochłaniacz od niej? Tutaj nam wychodzą jakieś rzeczy. O, spójrzcie, co tutaj jest. O. O, zobaczcie, jaki stan. Bym powiedział picobello. To jest oczywiście. Wypadło nam, o, tutaj stąd. Czyli składamy, a tutaj co mamy? A tu mamy resztki z pochłaniacza. Widać jeszcze węgiel. Spójrzmy, czy czegoś jeszcze tutaj nie ma. Pewnie będzie resztka z tego badziewia. Ale tutaj coś głębiej jeszcze jest. Także dajcie mi znowu chwilę, żeby to dokopać. No i spójrzmy, czy jeszcze czegoś nie wykopałem z piaskiem. Co to mamy? Co to jest? A, środek. Siteczko. O, siteczko z pochłaniacza. No nic. Sprawdziliśmy. Pusto. Czyli została teraz najfajniejsza rzecz. Zasypać to z powrotem. Heja. Daleko się nie przeszliśmy. Raptem może dziesięć metrów. I tutaj już podjąłem ten sygnał, wykopałem. No spójrzcie sami. Co to mogło być? I od czego? Piszcie w komentarzach. Może wy wiecie. Taka ramka. Tu stalowe, tu coś. Mi się wydaje, coś od radiostacji było. No ale mogę się mylić. Ale tak to wygląda. Czyli pokręcę się tutaj. Bo podejrzewam, że gdzieś tu jest rozwalona radiostacja. Albo kilka ich, bo Niemcy tak lubili robić. Kładę to koło tego szpeju. I idę dalej. Tu została maska w puszce. Tu druga pucha. Także szukamy, szukamy, moi drodzy. Coraz ciekawiej. No i znowu tam część radiostacji. A tu widzicie sami. Znowu masywny, duży sygnał. Także biorę się za niego. Nie ma co się bawić. Lecimy i kopiemy. Trzeba się znowu bawić w Zakopiks. Myślałem, że dzisiaj w tą pogodę nie wyjadę, bo mówię, pada deszcz. Ale tutaj raz pada, raz przestaje. Także zobaczymy. Warto. No i drodzy widzowie, Nie ma co w domu siedzieć. Ja już się do tego dokopałem. Za chwilę zobaczymy, co teraz będzie piszczało w trawie. Słuchajcie, do tego się dokopałem. Jest to dla mnie znajomy kształt. Chociaż nie. Tu mamy jakąś rurę. Nawet sam nie wiem, co to jest. Ja już wiem, co mam za rurę. Widzicie, co mam za rurę? Zobaczcie. Ja mam taką rurę. Pancerrurę. O. I mamy pancerrurę. Tak zwaną osiemdziesiątkę. Albo sześćdziesiątkę, już nie pamiętam, ale to chyba była... Nie, przepraszam, sześćdziesiątka. Mamy pancerrurę. No, ciekawe się robi. Bałem się, bo tutaj, zobaczcie, leży podkład kolejowy z wąskotorówki. I mówię, może być Liptong. Może być Liptong, ale nie. Mamy pancerrurę. O, akurat wystrzelony. No, dzisiaj ciekawostki. Dzisiaj naprawdę potrafił mnie dzisiaj las zaskoczyć. Tam gaz pucha, tu części z radiostacji, tutaj podkład kolejowy. Myślałem, że to będzie to, ale nie. Teraz wyszła pancerura. Panzerfaust sześćdziesiąt. O, widzicie. Rura jak rura. Taka ciekawostka. O, zobaczcie sami. Korozja straszna, ale oko cieszy. Ręce już ufajdane, trzeba rękawiczki zaraz założyć. Nic, lecimy dalej, moi drodzy. Za przygodą. Szukamy, szukamy. Oprócz tego, że mrzy, ale mamy raz las urodzaju. Tam, w tamtym miejscu Panzerfaust. A tutaj, ile już szedłem? Dwa metry. Dwa metry. I spójrzcie. Jak idę, macham, macham, chodzę, wkręcę się cały czas koło tego miejsca. Kręcę się koło tego miejsca, szukam. Może coś się znajdzie. I patrzcie na oko. Pod samiutkim drzewem. Zgadnijcie, co znalazłem. Wiecie, co to jest? Już wam mogę powiedzieć. Garłacz.
Taki fajny. Zakładało się na lufę do Mausera. Tu macie wylot. Tu wkładało się granat. I ślepakiem odpalaliśmy cały pocisk. I leciało dalej. Także sami widzicie, na oko, chodząc wkoło tego miejsca, ktoś wyjął, bo się nie zna po prostu. Wyrzucił, a to już teraz coraz rzadziej się trafia. Także mamy fajnego garłacza. I co? Pada, bo pada, ale ja się nie poddaję. Biegam cały czas w tym samym miejscu się kręcę. I wychodzą fajne niespodzianki. E, widzimy się przy następnym dołku. Rozkopałem, bo tu mam sygnał. <clears throat> Trafiłem oto taką, jak na razie, skórę. Ale co to było i od czego? Mi się wydaje, że chyba od saperki niemieckiej. Taki to ma wzór, bo ona jest tu rozszyta. Ale poczekajcie, bo tutaj coś mam. Tutaj coś mamy metalowego, no ale chyba tylko odłamek. Tak, odłamek. Widzicie, następny odłamek. Ale dajcie chwilę, że tu jeszcze dokopiemy następną część od tej saperki. Ale jednak nie. Także jak widzicie sami, tak mi się wydaje, że od saperki. Ale raczej tak. Od niemieckiej sapereczki. Tyle się zostało z tej skóry jeszcze. A przynajmniej się rozpogodziło. Zrobiła się piękna pogoda. Ja założyłem rękawiczki. Ale pogodę mamy za to. Tam w dali słonko już pewnie świeci. Także wyschniemy. Także nic. Lecę dalej, biorę się za robotę. Szukamy, szukamy. Oddaliłem się kilkanaście metrów od tamtego miejsca. Mamy tutaj, przestawię szpadel, bo mi tak coś to nie... Tu mamy sygnał, ale bardzo głęboki. Więc bierzemy się za kopanie. Kopiemy, kopiemy, moi drodzy, bo słonko wyszło. Ja się do tego dokopałem. Za chwilę wam pokażę i zademonstruję, bo tu pada, znowu pada deszczyk, ale nic. Bierzemy się i wyciągamy to. Patrzcie, co to może być. Tu idzie odtąd. Tu jest jakaś rączka. No, dajcie mi chwilę. Założę rękawiczkę. O. I wam to pokażę.
Co to może być? Zobaczcie. Dla mnie jest to lewarek. Tak mi się wydaje. Ale czy na pewno? No i co podejmujemy, moi drodzy? Ale jaja. Ale jaja. <laughs> Patrzcie, co się trafiło. Oryginalny. Niemiecki. Drugowojenny. O Jezu. O, ciężko nagrywać i pokazywać. Ale spójrzcie sami, jaki lewar. No i mamy lewarek czołgowy. Tak zwany. Inaczej też mówią na to kolejowy. Ale jest piękny stan. No powiem wam, że klasa. Brawo ja. I to z takiego głębokiego dołu. Ale zaraz sprawdzę, czy nie ma czegoś więcej. Także widzicie sami, że opłaciło się. A co tutaj mamy? A, rękawiczkę sobie przywaliłem. Prawie nowy lewareczek. Spójrzcie, mamy stopkę, mamy korbę. No, w tą dzisiejszą pogodę deszczową opłaciło się, powiem wam. Tak szczerze mówiąc. No i co? No i chyba na dzisiaj skończę ten odcinek, bo ja mam już dosyć. Zmoczony jestem, udyźdany. Oczywiście rękawiczki się sprawdzają, polecam na takie lewarki. I jak zawsze. No cóż, pora chyba kończyć, moi drodzy. Drodzy, widzieliście sami w dzisiejszym odcinku. Na początku na oko jakieś karnistry. Później pogoda nie dopisała, padał deszcz. Zresztą cały czas pada, przestaje, pada, przestaje. Ale tak nieraz bywa. Niedługo będzie zima, będzie padał śnieg. Też będzie fajnie. Co jeszcze żeśmy trafili? A, resztki z radiostacji, gaz maskę, pancerrurę i na sam koniec, na sam koniec, moi drodzy, tej opowieści trafiłem co? Ten oto lewar. Podnośnik z transportera, używany w transporterach, w samochodach, bo czołgowy był o wiele większy. Każdy mówi, że czołgowy, a to jest typowo kolejowy, ale był używany właśnie do podnoszenia, do napraw transporterów, samochodów i innych rzeczy. Jeżeli się podobało, zostawcie jakiegoś fajnego subika, pozytywny komentarz. Klikcie zawsze, kliknijcie w dzwoneczek, żebyście byli poinformowani. Ja się z wami żegnam. Siemka.